Z gazem łupkowym w Polsce wszyscy wiążą olbrzymie nadzieje. Czekamy jak młodzi chłopcy na dziewczynę, bo gdyby to wszystko wypaliło, to jest to olbrzymia szansa dla Polski.
W Polsce przez wiele, wiele lat, szczególnie w okresie państwa ludowego, no ze społeczeństwem nie konsultowano praktycznie nic. Tu wykonywano to, co jedyna słuszna władza wtedy zdecydowała i te przedsięwzięcia były realizowane często wbrew miejscowej ludności. Teraz Polacy pojmują tą swoją wolność także jako prawo do pewnych konsultacji, do pewnej możliwości oceny.
To spotkanie było bardzo potrzebne, bo informacje były z pierwszej ręki. To nie były informacje od osób trzecich, tylko od tych, którzy bezpośrednio gdzieś tam w świecie zajmują się wydobywaniem tego typu gazu. Opinie również po samym spotkaniu były opiniami bardzo pozytywnymi, dlatego że niektórzy sobie wyobrażali to, że to trochę jest inaczej, a pokazana prezentacja, chociażby wizualna, stworzyła też pogląd całkowicie inny.
Trzeba rozmawiać, rozmawiać, tłumaczyć, przekonywać. A myślę, że dużo nie trzeba przekonywać tutaj naszych mieszkańców, naszej gminy, która jest gminą przede wszystkim rolniczą, biedną gminą. Budżet jest niewielki, nie mamy wielkich dochodów. To stworzyłoby naprawdę dużą szansę do rozwoju naszej gminy.
Jest tylko taka obawa, że my jako miasto idziemy w kierunku uzdrowiska. Czy ten gaz łupkowy, który będzie ewentualnie wydobywany, czy go tutaj znajdziemy, wpłynie jakoś na to uzdrowisko, czy będzie przeszkadzał temu? Jeszcze są takie niewiadome.
Od ilość lat taki miłomłyn jest zadymiany poprzez kominy spalaniem węgla. I gaz wpłynąłby również na to, że to środowisko by było bardziej czyste.
Na pewno jest to coś nowego, tak? I na taką skalę przemysłową w terenach turystycznych to będzie zawsze problem i to będzie problem. Jest kwestia podejścia firmy, instytucji, która chce tutaj na tym terenie funkcjonować. Uczciwego, szczerego i myślę, że nie powinno być problemów z mieszkańcami i nie fetyszyzujmy mieszkańców, nie przesadzajmy, bo oni więcej rozumieją niż się nam wydaje.